Aktualnie w skład sekcji piłkarskiej piłki nożnej M K S Marcovia Marki wchodzi niespełna pięciuset zawodników oraz jedna zawodniczka. Wchodzą oni w skład blisko dwudziestu drużyn, dwóch zespołów seniorskich występujących na poziomie czwartej ligi oraz, e, warszawskiej B-klasy. Pozostałe zespoły są to zespoły dziecięce, młodzieżowe oraz juniorskie, występujące na różnych, na zróżnicowanych poziomach sportowych. Celem Akademii i trenerów jest wszechstronny rozwój jednostek indywidualności, które gdzieś później będą miały wpływ na rozwój grup. Nasze zespoły w starszych rocznikach występują w wysokich wojewódzkich ligach. Młodsze zespoły, roczniki od dwa tysiące trzynastego, dwa tysiące czternasty, piętnasty i szesnasty, które od najmłodszych lat trenują trzy razy w tygodniu. Do tego mają rozgrywki sparingowe, meczowe, ligowe, turniejowe w, w weekendy. Prezentują bardzo wysoki jak na ten rocznik poziom. Ich marzeniami, jeżeli są wystarczająco dobrzy w wieku juniorskim, młodzieżowym, jest, jest trafienie do naszego klubu partnerskiego Legii Warszawa. Aktualnie w Legii występuje sześciu naszych zawodników. Mamy wspaniałych trenerów, o czym nie wspomniałem, ich jest przeszło dwudziestu. Wydaje mi się, że jedną z najlepszych na Mazowszu infrastrukturę sportową. Zapraszam gdzieś tam do skorzystania z tego, ponieważ nawet jeżeli ktoś nie będzie w stanie odnaleźć się czy w tej sekcji, to mamy zaplecze i w postaci sekcji lekkiej atletyki, i piłki ręcznej, i pływania. Niejednokrotnie były przypadki, w których dzieci potrafiły trenować kilka sportów naraz w, w, w Markowi.
Zapraszam wszystkich chętnych, yy, młodych adeptów, tak, do klubu Marcovia na treningi, a później w fazie rozwoju mam nadzieję, że zasilą pierwszą drużynę seniorów.
Zapraszam Was wszystkich tutaj do Marcovii. Na, naprawdę można tu się bardzo dobrze rozwinąć pod kątem gry. Do zobaczenia na Marcovii.